Siemaneczko widzowie, z tej strony Mega Farmer i witam was w kolejnym odcinku z Polskie Lata. Słuchajcie, dzisiaj idziemy na skup. Słuchajcie, co tu się dzieje. <clears throat> Jak wiecie, przed chwilą powiedziałem wam, że idziemy na skup. Zresztą po co ja to światło zapaliłem? Słuchajcie, wiecie co tutaj jechało? Po prostu nie do wiary. No, w osta- ostatnim odcinku właśnie zawieźliśmy e, ciągnika. Jeżeli ktoś nie widział, to wpadajcie tam. E, linka postaram się dać wam w opisie. Ale słuchajcie, tu jechała duża ciężarówka z lawetą i pusta, ale jechała stamtąd, więc myślę, że jak nic na wystawki. No jak wiecie, ja tu się przygotowałem, w sumie nie wiecie, przygotowywałem się do żniw. W ostatnim odcinku też wyrzuciło mi mikrofon i nie mogłem tego naprawić i dopiero dzisiaj mi zaczął działać, więc przepraszam was za tamto, ale już mam nadzieję, że więcej to nie powtórzę. W ogóle nie wiem, ale pewnie się tak śmialiście, jeżeli to słyszeliście, bo obliczałem tu jajka. Ja później sobie tak myślałem, myślałem, mówię, jak ja to obliczyłem, no i tak mm, jakby no y, policzyłem, że pięć kur znosi tam pięć jajek, niech będzie, nie? I nagle y, pięć razy pięć, ile ja to tutaj zapisałem, bo ja coś sobie zapisałem. Yy... O, pięć razy pięć jest, nie, pięć, tak, dwadzieścia pięć, a ja obliczyłem dwadzieścia. No to coś nie tak. Ale mamy dwadzieścia pięć jajek yy, na razie, więc no tutaj trzeba było poprawić. I mi właśnie obliczyłem sobie tak szybko po odcinku. Skończyłem odcinek, powiedziałem cześć i mówię, jak ja to policzyłem. No i okazało się, że wyszło dwadzieścia pięć jajek, a nie, yy, wiecie, no, no dwadzieścia, bo pięć jajek ukradli czy co. Ale dobra, mniejsza z tym. Słuchajcie, idziemy na te wystawki yy, zobaczyć, bo to w sumie, jak widzicie, jest dziewiąta rano, yy, lipiec, już mam nadzieję, że już jest drugi, dziewiąta rano jest. Yy, no bo wiecie, no teraz się w ogóle lipiec zaczął i trzeba by było coś na pewno pokupywać. I nie wiem, czy pójść z buta, czy autem pojechać, ale coś mi się zdaje, że my pojedziemy autem, bo tak szczerze to wiecie, ja tam pewnie nic nie kupię, a jak będę coś chciał, no to sobie odwiozę auto. Tylko że wiecie, też z daleka też nie przyjechałem, nie? No ale sobie podjedziemy, ja tam, wiecie, trzeba troszkę Kurde, coś nie mogę wyjechać. Dzisiaj czapkę z daszkiem sobie ubrałem, okularki i można jechać. Dobra. Tu wyjeżdżamy. Dobra. Musimy zamknąć garaż. Okej. Okay. Zawrócimy sobie tutaj. Bo trzeba było takie te dać do zawracania właśnie. Ojej! Nie, jak ja uderzyłem. No i po lampie. No ekstra. Po lampie, dobra, trudno. Bez... No. Yy... Dobra, dzięki. Czekaj chwilkę, muszę zamknąć sobie bramę. Tak. Wyjdę przez furtkę. O. Pojedziemy. Naprawdę, jak tam coś będzie takiego fajnego, bo tam naprawdę yy, no jechały naprawdę fajne sprzęty, zaraz zresztą zobaczycie. Ciekawe, czy tu jest parking w ogóle i czy ktoś jest. O, zobaczcie, coś tutaj stoi. Tu pisze, że parking. Co jest grane? Nie mogę podjechać pod górkę, czy co? No, na tej łące, ale jeszcze nikogo nie ma. O, i stoi i nasz y, Ursusik. Jak widzicie, pod wiatą postawiony. Dobra, tu zaparkuję, bo no, troszeczkę uderzyłem. Nawet nie chyba. No i pójdziemy. Na razie chyba nikogo nie ma, bo to jest dopiero o dziewiątej jest otwarte, więc jesteśmy pierwsi, więc wszystko możemy sobie oglądnąć i wszystko. I zobaczcie, na sam początek, o, i to ta prasa jechała. To prasa ta duża to jechała na tej lawecie. Yy, tu widzę yy, mo... Yy, tę serię. No, jeszcze chyba nie ma, po ile to jest. Nie, nie ma. Kurczę, może za wcześnie my przyjechaliśmy. Albo po prostu się podchodzi i się pyta tam, bo to na pewno, bo mi mówił ten gościu, że do niego się przychodzi, on wszystkie papiery i wszystko ma, ale do domu, że tu, tu jakiś tam syn pilnuje czy coś, bo on robi w polu normalnie. To jakiś kładzik. No więc powiem wam, że na razie to tak malutko. Tu jakiś wóz stoi, tu jakaś przyczepka do auta. No taki, no do auta. To jakaś, jakieś skrzynki, konewka, to jest workownica, tak. I taczka. No to taczka, a w sumie taczka by nam się przydała. Tam coś, nie wiem, kurczę. Tą taczkę to bym naprawdę kupił.
No bo taczka by nam się jednak przydała, nie? Bo tę taczkę to jednak gnój można wyrzucać i wszystko, więc fajnie by było. Idziemy na razie, zobaczcie, nasz piękny Ursusik. On jest wystawiony ogólnie, bo wam nie powiedziałem. Ursusik wystawiony jest za siedem tysięcy. Z powodu tego, że ja dwa tysiące wydałem za samą naprawę tutaj dla niego, a też muszę mieć jakiś zarobek z tego, ale pięknie, czyściutki jest, wszystko wymienione, nic nie trzeba, tylko dach może, kabinę sobie trzeba załatwić. No a tak to za siedem, no to tak fajnie poszło. Tu widzę jest y, C czterdzieści jedenaście Ursus. No też fajny, ale coś ta, ta kabina chyba jakaś nie, nie, nie ta. Ale fajnie, fajny Ursusik, nawet, nawet. O, tu widzę, ja, co tam stoi, dobra. O, tu chyba kogoś na maskę było stoi, bo to chyba też jest na sprzedaż. Dzisiaj chyba wszystko tu jest na sprzedaż, co jest, nie? Tu nie jest że gospodarza. Ale powiem wam, że tutaj silnik jest w miarę zadbany, ale chyba maski nie ma. Czy czegoś jeszcze, może się chciał po prostu pozbyć tego. Nie wiem, coś za... A nie, tu filtry do wymiany są, jak widać. No więc... Dobra, zobaczymy jeszcze. O, dobra, słuchajcie, naprawiłem tutaj, bo tu powinny być efekty do wszystkiego, a nie ma. Zaraz to naprawiam, jak będę do kogoś, do jakiegoś sprzętu podchodził. No, zobaczcie, bo teraz, o, widać, że filtry są zapchane, zabrudzone. Tu w ogóle ciągnik jest brudny, porysowany. Tu też widzicie. No, czyli miał ciężką podróż i chyba ktoś chce się po prostu pozbyć. Zacznijmy od tego, tu jest jakiś kombajn. Okej, wszystko już naprawione. Fajnie i zobaczcie, tutaj mamy jakiś kombajn. Vistula. Okej, fajnie, fajnie. Właśnie ja tak przyszedłem tu ogólnie popatrzeć za rzeczami, a tu widzę jakieś kombajny stoją. Powiem wam, że taką Vistulę, taka tragiczna ona jest, bo ja tak słyszałem, że ona jest troszeczkę tragiczna, że mały tutaj w ogóle zbiorniczek ma, że coś tam się psuje często. No wiecie, bo tu chyba ma ktoś Vistulę. Yy, nawet chyba dwie osoby z wioski mają Vistulę i właśnie widziałem ostatnio, jak jechali, no to ta Vistula właśnie od jednego chyba była jednak na sprzedaż, jak widzicie. Tutaj. No, zobaczmy sobie środeczek. No środek jak środek, nie? Nic tu nie możemy powiedzieć.
Bo środek jako środek, no wiecie, no to zawsze jest niższy. Tu widzę Polonez nieumyty, więc masakra, tak nieumyty, brudny. Troszeczkę widzę, że nie wiem, tu chyba, nie, jest podrapany w ogóle, tu obrysowany jest. O, no, jeżeli nie wsiadam do auta, mogę. Tu w ogóle maluszek to też porysowany, to też pełno do naprawy. Zobaczmy środek, nie no, środek jest w miarę okej. No ale jednak taki maluch powinien być bardziej zadbany, oni się po prostu chcą chyba pozbyć tego. Tu widzę jakaś kosiarka. Do ło-, no, na łąkę by się przydała tak, ale też poniszczona. Kurczę, tu sprzęty chyba są same poniszczone. Tam chyba jeszcze, e, jest wszystko w miarę, ale tu już tak w-, są... Chyba to będzie mało kosztować. Tu widzę też brudne, porysowane, coś chyba nie. Zbiornik może pęknięty albo nie. To fajnie by było, jakby nie był pęknięty, bo no jednak. Tu widzę, nie ma brudu za, za bardzo. Tu nic chyba się z tym nie dzieje. Nie, dobra. Jest, ale to okurzone. Tutaj nie ma nic za bardzo. Nie, tu coś jest, czekajcie, tu rdza. No, rdza tu jest. No, lipa, lipa. I to ogromna. I tu mamy bizona. Widzę, że on też brudny, jakieś wgniecenia. Zobaczmy sobie silnik. Silnik jak silnik, zadbany bardziej. O, tu można sobie drabinkę złożyć. O. No, fajnie, fajnie. Ja tego nie rozumiem, dlaczego mi tu nie działa. A w ogóle tu są kluczyki. Kurde, zgaszę to, idę stąd. Zaraz będzie na mnie. No słuchajcie, takie wystawki w miarę, w miarę. Na pewno ja bym chciał coś tu kupić. Idę się spytać, po ile jest Vistula albo ten Bizon i zobaczymy zaraz, muszę w ogóle tu jest kamera. I zaraz wam powiem, idę się spytać. Dobra, słuchajcie, ja już się spytałem. Yy, Bizon jest za pięć tysięcy, bo tam jakieś naprawki są. Yy, I Vistula jest za trzy tysiące, bo też są naprawki. W ogóle on mi podał wszystkie ten gościu ceny, bo spytałem się, po ile ten ciągnik zepsuty. Mówił, że za dwa. Powiem wam, że moje chyba jest tu najdroższe, albo i nie. Nie, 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 haha, żartowałem. Ta prasa jest za osiem tysięcy, kład jest za dziewięć tysięcy, kład jest droższy niż prasa i Sipma jest za dziewięć tysięcy chyba, bo to jakieś nówki są podobno, więc no.
Yy, czekajcie. O, możemy sobie środek zobaczyć ładnie. A ciekawe jestem, bo ja tak wiecie, ja tam wiem, jak prasa tam wygląda, bo zawsze tam u dziadka, o, jest sznurek. Bo ja zawsze u dziadka jeździłem takimi rzeczami, więc ja wiem, jak to wszystko jest. No i tu ta przyczepka jest za pięć, ten wóz za trzy i pół, nasz jest za siedem, ten ciągnik jest w ogóle za siedem i pół. No a my mamy stan siedem sześćset dziesięć, więc tego kom-, y, kombajna byśmy kupili, kombajna, kurde, ciągnika byśmy tego kupili, to byśmy mieli w sumie sto dziesięć złotych, tak? Tak, sto dziesięć złotych. Ale słuchajcie, Vistule za trzy, a za piątaka, dobrze mówiłem? Kurczę, już nie pamiętam. Za piątaka chyba, ale nie pamiętam, bo ja teraz się pogubiłem. Bizona to ja bym jednak kupił, bo wiecie, no taka okazja to się chyba nigdy jeszcze nikomu nie przydarzyła. A zresztą mówił, że trzeba się spieszyć, bo tu zaraz y, o jedenastej to jest ludzi kupę. O piętnastej to już prawie to mówił, że nic nie mam. Ten maluch jest za mm, y, pół, y, dwa i pół. Y, ten Polonez jest za trzy, bo podobno on tu jakieś części ma wymieniane miał. No, słuchajcie, ja myślałem, że coś to naprawdę kupię, ale ja bym chciał tego Bizona kupić, bo jednak za piątkę i jeszcze do jego siódemkę, no to zostanie mi tak szczerze tylko dwa tysiące. Yy, no, nie mówię już o tych reszcie, to dwa tysiące mi zostanie i jeszcze do tego mi dojdzie, jak ktoś kupi ciągnika, no to dalej będę miał siedem tysięcy sześćset dziesięć. No a Bizon jednak, wiecie, żniwa idą, to zaraz się on sprzeda, bo jednak żniwa to żniwa, więc każdy by potrzebował, a wiecie, ja mam tutaj pole, ja bym sobie to wziął. No i na pewno, ale to na pewno bym se wziął Sipmę, ale nie za, kurczę, bym ją wziął za dwa. Ale że nie mamy pieniędzy, mogę wziąć w sumie, mówili, że mogę wziąć sobie po prostu spłacać dług, będę, bym miał dług. No i jeszcze bym kupił tego ciągnika. Nie wiem, czemu mnie tak natchnęło na tego ciągnika, ale ja bym kupił tego ciągnika i bym go odrestaurował, albo by został, albo by wyleciał. Bo wiecie, on fajnie się wydaje być. Zresztą, czekajcie, bo tu yy, ciekawe, czy kluczyk jest. Jest, zobaczcie. O, bo on odpala.
Bo spytałem się, czy mogę odpalać sprzęty, sprawdzać sobie, to mogę. No zobaczcie, wszystko ładnie chodzi, tak? No, paliwo może trochę cieknąć, ale no wiecie, no to już nie nasza wina będzie, tak? Ale tu zobaczcie, wszystko się wypucuje. Nie wiem, ja bym w sumie se wziął na ten, yy, na te raty, na te wszystko i ja bym se kupił właśnie te trzy rzeczy. No tylko, że dużo mnie to wyniesie, nie? Bo jednak taki bizon, yy, to i, yy, i co jest, i Sipma. No to jednak mnie dużo wyniesie, bo pięć, Sipma jest za, dałbym za dwa, no to pięć, siedem. No i do tego jeszcze yy, Ursus za tam trzy podajmy, bo będę tak się licytował zaraz. W sumie on, czekajcie, on jest chyba tańszy niż trzy. On chyba kosztuje trzy. Zresztą zobaczymy za ile. Idę się spytać i zaraz zobaczycie nas, mój w sumie stan konta yy, po tym, jak kupię te trzy rzeczy i trudno, słuchajcie, nie piszecie komentarze. Ja bym chciał, żebyście pisali komentarze w ogóle, bo jednak no bym chciał, nie? Bo fajnie by to było, a jednak nie piszecie, nie, no i wie, ja nic nie mogę dostać żadnej informacji od was, no ale trudno, idę. Słuchajcie, a w ogóle mnie tak to dziwi, bo tu jest dom, a tu okazało się, że zrobił sobie ten gościu kuchnię letnią, nie? Chyba, bo tu widzę przez okno, że jest kuchnia letnia, a tu normalnie droga do domu, ekstra duże gospodarstwo. Dobra, idę się spytać i zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, jestem jednak załamany. Mam dług. I to nawet spory, bo na minusie jest pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa. O, masakra, ale dostałem wszystkie papiery, dostałem klucze od wszystkiego. Ach, jakoś trzeba będzie sobie poradzić. Najgorzej jest to, że jak ja będę chciał tego, yy, odrestaurować ciągnika, no to znowu będę miał długi, tak? Będę, nie będę, będę tak na minusie, że zaraz będzie problem, że hej, a jednak bym tak nie chciał fest zapadać w długi, bo to jednak ciężko. Ale tak sobie pomyślałem, że sprzedamy zboże troszeczkę z tego, z naszego zbioru i wszystkiego, no to się właśnie kupi. Dobra, odpalamy.
Czekajcie, tu się podnosiło? Tak, tu się podnosi. Zobaczymy, czy on tu jedzie. Ło, nawet pędzi. Zaraz tu zresztą wrócimy, a w ogóle tu auto mam, więc jest lipa, bo chciałem lawetę wynająć, ale nikt nie miał, bo oni tu nie mają lawety. Laweta jest dopiero od dwunastej, ja mówię, że ja do dwunastej nie będę przecież czekał, tak, aż oni se przyjadą, zaraz będą w ogóle zamówienia, to nic tam w ogóle mówił, więc no, nie będę tyle czekał. Kurde, troszeczkę po kablach. Czy, ja, ja się tu na drodze nie mieszczę, tu jest brama otwarta. Ja się tu w ogóle na drodze nie mieszczę, zobaczcie to. To jak auto będzie jechać, to ja nie wiem. Tu na tym odcinku to jak auto będzie jechać. No ekstra, cudo. Czekajcie, kurde. No i teraz co teraz? Chyba to trochę po płocie czymś. No tak. Ja też mam klakson. Dobra, słuchajcie, zaraz może tu się wyminiemy jakoś z nim. No panie, jedź pan, kurde. No nie, to się nie da. Dobra, dobra. No jedziesz pan! No, jeszcze będzie mi środkowe palce pokazywał. Dziad jeden. Dobra, przyjechałem. Kolejne jedzie, jak... Ale dobra, tu jest więcej miejsca, to tu przejadę, bo tam to tragedia. Kurde. Dobra, słuchajcie. E, <clears throat> jest tutaj już kombajn, dojechałem jakoś. Wjechałem, najpierw chciałem wjechać przez bramę, a później tutaj wjechałem. I teraz musimy iść z powrotem po auto, więc się przebiegniemy troszeczkę. Ruch, ruch to sport, tak mówią, więc trzeba pobiec sobie kawałeczek. Wolno biegniemy. O, tu se wejdziemy na jego posesję, co ja będę lazł naokoło, nie? Dobra. Przyszli. Już. Teraz by trzeba było zabrać tego ciągnika. Zobaczmy w ogóle, czy on odpali, tak żeby odpalił. Dobra, odpalił. Ło, kierownica się zacina. No, będzie ciężki dojazd z tym tym. Łe, do przodu, do przodu, do przodu. Kurde. Ale tak biegi tu wchodzą, też będzie trzeba im coś zrobić. Dobra, gaz puszczam, bo sam jedzie.
Patrzcie to ja, a nie zobaczycie, no to jest najgorsze, że nie widzicie. Dobra. To puszczę już hamulec, żeby nie naciskał. O, prr. Dobra. Biegi tak ten ciężko działają, że masakra, dobra. Spinamy kabel i wszystko, żeby było. Zobaczymy, czy on z tym ujedzie. Nie no, jedzie, no spokojnie. No, moje auto tylko stoi. Dobra, tym się łatwo chyba pojedzie. No ale kurde, kierownica się zacina. Gaz też zresztą. O Jezus Maria. Dobra, myślę, że chociaż się przez bramę zmieszczę z tym, ło. Kurde. Ja wyjdę sobie na środek, to bramę otworzyłem. O. Oj. Kurde. I słuchajcie, są nowe nabytki. Dobra, tylko jedziemy sobie tutaj. Brrr. Kurde no. Powiem wam, że ciężko się tym jedzie, zresztą sami widzicie, jak ja jadę z tym. Tak, tutaj wstawimy tą słupnę, ona jest w miarę porządku, tam nie trzeba nic przy niej robić nawet, bo to ona jest w rewelacyjnym tutaj właśnie, no fajnym właśnie tutaj jest. Yy, więc ten w ogóle muszę tych, bo tu w kibelku trzeba ten wymienić, nieważne. Trzeba wymienić i no, bo to się narobiło. Dobra, to teraz po co tylko muszę iść po auto, bo wszystko zabrałem. No i słuchajcie, w następnym odcinku, ale może w następnym odcinku, nie obiecuję, yy, bo wiecie, no nie będę wam obiecywał, albo za dwa odcinki, albo za, w następnym będziemy już zaczynać żniwa. No i zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że jeszcze coś dzisiaj pomajstruję w tym, yy, w tym ciągniku, yy, w, w tym bizonie, bizonie i zobaczymy, czy da się coś zrobić, czy nie. Dobra, jadę, dopóki aut nie ma, to tu, bo tu trzeba później się mieścić, bo auta są. Dobra, idziemy. Kurde, sarna.
O, też w moim aucie też hamulce działają, jakby chciały, a nie mogły. Dobra, do przodu. No i co, widzowie, już myślę, że na dzisiaj koniec. Mi pokazuje tu dwadzieścia sześć minut, ale jeszcze y, na pewno będzie cięcie duże, więc będzie już mniej. Ale dobra, słuchajcie, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Myślę, że będziemy się widzieć w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Siemano, cześć.